Miejski Ośrodek Kultury oraz Gnieźnieńskie Towarzystwo Motorowe Start przygotowały wystawę pod tytułem 40 lat od medalu z okazji 40. rocznicy zdobycia brązowego medalu przez drużynę Startu Gniezno w 1980 roku. Obok mnie najskuteczniejszy spośród żużlowców Startu z 1980 roku, pan Eugeniusz Błaszak. Panie Eugeniuszu, kiedy dzisiaj patrzy się na średnią biegopunktową na poziomie prawie 2,5, robi ogromne wrażenie. Dzisiaj mógłby pan oczekiwać wysokiej kwoty za podpisanie kontraktu z taką średnią.
Żeby takie te czasy wróciły, co było kiedyś, to na pewno. Bardzo, bo to wiadomo, jakie dzisiaj są pieniążki, jakie tym bardziej koszty, bo to też dzisiaj każdy ma swoich mechaników, tych czterech czy trzech mechaników trzeba też opłacić wszystko. Kiedyś to było może trochę lżej, bo mechanik był jeden, ale przy sprzęcie się robiło. Cały czas siedziało się od rana do wieczora w klubie i się przy tym sprzęcie robiło. Dzisiaj to widzę, te zawodnicy tylko siadają na stołeczek, a mechanik wszystko i wszystko gotowe, siadają i jadą.
I wszystko jest gotowe.
Ale przy okazji to chciałem wszystkich przywitać, miłośników sportu żużlowego i szkoda, że w takim małym gronie się dzisiaj spotykamy i no, taka sytuacja jaka jest, trudno.
Ale kibice będą nas oglądać i myślę z przyjemnością wspominać Państwa, panów ówczesne sukcesy.
Tak, to jest najważniejsze, oczywiście. Tak.
A wszystkich panów pytam o to, które wspomnienie przychodzi mi jako pierwsze do głowy, kiedy mówimy o 1980 roku. Roku, w którym jako jedyni do dzisiaj z Gniezna, jako jedyni reprezentanci Startu zdobyliście medal drużynowych Mistrzostw Polski, stanęliście na najniższym stopniu podium.
No myślę, że mecze wyjazdowe nam dużo dały. Mecz w Bydgoszczy, w Gdańsku. Także mecze były tak fascynujące, że do dziś nieraz się to wspomina. Walka taka była, że...
Wspominamy panów triumfy, ale nie sposób dzisiaj nie wspomnieć osoby, której tak niedawno zabrakło. Osoby, której mieliśmy nadzieję, że jeszcze przyjdzie nam się z nią spotkać. Mowa o panu trenerze Andrzeju Pogorzelskim. Dzisiaj jedna z części tej wystawy poświęcona wyłącznie jego osobie. Pan jako ten lider ówczesnej drużyny, jak wspomina pana trenera Andrzeja Pogorzelskiego?
No, ja myślę, że Andrzej miał rękę dla zawodników, raczej prowadził szkółkę i wiedział, który zawodnik potrafi dać siebie i doprowadzić do tego, żeby tą licencję zdać i jeździć w zawodach. Myślę, że miał, obojętnie w jakim klubie Andrzej nie był, czy był trenerem w Leśnie, czy w Gorzowie, to rękę do zawodników takich miał i wyczuwał, który potrafi solidnie punktować.
To też z pewnością ważny element tej drużyny.
Tak. Także Andrzej, no, Można tylko elegancko wspominać o nim, zawsze darzył tam nas takim słowem dobrym, ojcowskim, tak, że tam jak w razie coś było ciężko, no to podchodził, gadał, no to jak trzeba zrobić, żeby tam przejść zawodnika.
Ojcowskim.
Zresztą zawsze wspominał, że jak mnie widział tam na torze, to jazda zawsze tak jakby on na tym torze jechał.
Muszę zauważyć, że ma Pan dzisiaj ze sobą inny medal. To nie jest medal drużynowych Mistrzostw Polski, ale rok 80. obfitował w medale startu. Między innymi jeden z nich ma Pan dzisiaj ze sobą.
To jest właściwie drugie miejsce w finale mistrzostw par klubowych zdobytych w Toruniu.
To było Eugeniusz Błaszczak, Leon Kujawski
To jest i Wojtek Kaczmarek.
i Wojciech Kaczmarek. Taka nasza najmocniejsza wydaje się wtedy trójka.
Tak, że zdobyliśmy jedyny brąz.
Z tamtego roku również. Panie Eugeniu, bardzo uprzejmie Panu dziękuję.
Ale dziękuję za wszystko, dziękuję.
Kolejny z podopiecznych trenera Andrzeja Pogorzelskiego, jeden z członków drużyny, która w 1980 roku zdobyła brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski, pan Tadeusz Brilowski. Panie Tadeuszu, wspominamy dzisiaj wydarzenia, od których minęło już 40 lat. Oglądamy wasze fotografie, piękni, młodzi, dzisiaj już tylko piękni.
<laughs> Tak to wychodzi. Jednak lata lecą i niestety, ale czas przemija, ale pamięć nie przemija. Jednak te czasy się dobrze pamięta i w tej chwili to tak wygląda, jakby to było no, niespełna parę lat do tyłu.
Żużel, co prawda w Gnieźnie to po przełom lat 50., 60., nawet przełom 40. i 50., kiedy sięgamy jeszcze do tej historii, kiedy pionierzy tej dyscypliny w naszym mieście ścigali się na tak zwanych motocyklach przystosowanych, ale wydaje się, że te złote czasy żużla to właśnie przełom lat 70. i 80.
Tak, zdecydowanie. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili no, niesamowicie dużo ludzi chodziło i taki był pęd akurat i no mówię, wszystko po prostu w tym czasie się zgrało i działacze, i zawodnicy, i no, wychowanków.
Nowy stadion za chwilę.
Tak, oczywiście, no ale to stadion to można dziękować dzięki panu Łebskiemu, no bo no niestety dzięki niemu, tylko w ogóle nawet ten klub cały, to wszystko co było, to tylko dzięki niemu, wydaje mi się. On taki był pasjonatem i on to potrafił wszystko złożyć razem w całość, żeby to zagrało.
Wydaje się, że był skromnym człowiekiem, bo z tych wszystkich fotografii zdarzyło mi się poszukać tylko i wyłącznie jednej, na której jest, na której przemawia pewnie podczas rozpoczynającego się sezonu, ale pan Czesław Łebski to postać wielce zasłużona dla gnieźnieńskiego żużla.
Tak, na pewno no, to był jedyny człowiek, który, pasjonat był taki, który wiedział, co ma być, co ma zrobić, jak zadecydować, żeby to wypaliło, jakich ludzi ściągnąć do klubu, bo to dzisiaj to się komuś wydaje, że to jest takie proste, łatwe, wystarczą pieniądze. No i niestety nie, no, były takie pieniądze duże w klubie i po prostu jeden rok było wejście i zaraz był spadek.
A pana indywidualne wspomnienie, być może któryś bieg z którymś z ówczesnych rywali, czy też któryś z meczów.
No, ja tak ogólnie to mówię, wtedy to pamiętam, byłem po prostu, ja tam jeździłem z przypadku, ja nie byłem jakimś tam wielkim tym kimś, co po prostu, no jeździłem tyle, no mówię, jakoś takim, więcej miałem szczęścia po prostu, że trafiłem do takiej drużyny w takim okresie, w takim czasie byłem, a nie inny i po prostu tak to wyglądało.
Kolejny z bohaterów tamtych czasów, pan Stanisław Gała. Panie Stanisławie, spośród kolegów, którzy tutaj dzisiaj z nami są podczas wystawy, to pan jest najbardziej zaangażowany nadal w sport żużlowy. Raz przez to, że jest pan ojcem znakomitego żużlowca Adriana, a dwa, że jest pan również osobą, która na co dzień pracuje przy gnieźnieńskim torze.
No ja z tym sportem żużlowym to mam od 73 roku i tak cały czas to się ciągnie.
Panie Staszku, a kiedy wspomina pan 1980 rok, jakie wspomnienie przychodzi panu do głowy jako pierwsze?
No przyszłem z Leszna w 76 roku niby na jeden sezon. Ale się okazało, że zostałem na cały czas już do końca życia tutaj w tym Gnieźnie. To wspominam, fajne czasy były. Wiadomo, że ten żużel był inny jak obecnie. Wszyscy mieliśmy zabezpieczeni przez klub, motocykle, wszystko sprzęt, nie? A obecnie to każdy musi starać się sam, mechanika mieć swojego, nie? A my mieliśmy wszystko klubowe, nie? Na zawody wyjeżdżaliśmy wszyscy razem jednym autobusem. Motocykle na ciężarówce jechały. I tak to się toczyło, nie?
Kiedy dzisiaj patrzy pan na Adriana, na to, jak wygląda jego przygotowanie do zawodów, to dwie różne dyscypliny.
Nie no, to jest nie do porównania. To jest nie do porównania. Wszystko musi mieć sam, porobione busikiem elegancko jedzie sobie, nie?
A my to jechali albo starym Warszawą, albo Fiatem starym jakimś. <laughs> No i przyczepka z tyłu i tak to się ciągło, nie?
Bardzo dziękuję, panie Stasiu.
Proszę?
Bardzo dziękuję.
A dziękuję bardzo.
Kolejny z członków brązowej drużyny z 1980 roku, pan Piotr Podrzycki. Panie Piotrze, jedna z tych fotografii to pański portret, to również pan stanowił o sile tamtej ekipy. Kiedy przychodzi panu do głowy rok 1980, które z tych wspomnień są dla pana najbliższe sercu?
Wszystkie mecze były, ale taki najbardziej z Toruniem.
W domu czy na wyjeździe?
Tutaj u nas.
Kiedy dzisiaj patrzy się na stadion, ludzi wydaje się niestety trochę mniej. Każde wasze mecze gromadziły praktycznie komplet publiczności przy Wrzesińskiej.
I to było miłe. Stadion zawsze był pełen.
40 lat, a jak jeden dzień, prawda?
Tak.
Nie macie panowie też okazji spotykać się często, czy w tym gronie brązowych medalistów spotykacie się, rozmawiacie, macie ze sobą kontakt?
Raczej nie. Tak, przelotnie, przypadkiem.
Panie Piotrze, dziękuję, że pan dzisiaj jest z nami.
Proszę.
Pan Jan Puk, jeden z zawodników brązowej drużyny, człowiek, który pojawił się w Gnieźnie, bo tutaj się pan nie urodził. Przybył pan do nas z innego miasta, z Gorzowa Wielkopolskiego, wraz ze swoim bratem i panowie nie w 80 roku, bo pana Wojciecha nie było jeszcze w 80, ale później już niejako bratersko stanowiliście o sile drużyny Startu.
Tak. Ja przyszedłem z Gorzowa w 73 roku i też miałem być wypożyczony, ale już zostałem na stałe. Jakoś zacząłem tu jeździć i zostałem na stałe. Potem brata właśnie ściągnąłem, bo najpierw był mechanikiem, to nie było mechanika. Potem zdał licencję i jeździliśmy razem.
Ten 80 rok jeszcze bez udziału pana Wojciecha.
Także.
Pana takie najlepsze wspomnienie z tego medalowego roku 1980?
No ja za dużo nie mam, bo to akurat byłem w tej Anglii w 80 roku i wracając, wróciłem trochę wcześniej, nie mogłem we wszystkich meczach jeździć i z tego względu, że z tych klubów, co już byli w Anglii, to ja nie mogłem jeździć. Także jeździłem tylko ile tam, w 4 meczach. Ale uważam, że bardzo dużo się wtedy przyczyniłem. Na pewno mój sukces był większy, gdzie Walka o tę pierwszą ligę. To było dla mnie ten 79 rok.
Dzisiaj, kiedy młodsi kibice słyszą o tym, że wtedy jechał Pan do Anglii, dzisiaj dla nich to norma. Wtedy taki wyjazd do Anglii to był wielki skok w karierze.
Bardzo duży skok i tym bardziej ja byłem, jak to można powiedzieć, z drugiej ligi, pojechałem w tą światową ligę, także że no było to dla mnie bardzo trudne, ale mówiąc, jak tam jeździłem z takimi równymi sobie, to dawałem radę, także że no tam jeżdżąc musiałem na siebie zarobić.
Oczywiście. Podobnie jak koledzy, swoje życie związał Pan z Gnieznem. Kiedy tylko Pan do Gniezna przyszedł, z tym Gnieznem jest Pan związany do dzisiaj. Jest Pan też związany do dzisiaj ze sportem żużlowym.
Tak, znaczy na pewno jeżdżę za chłopakami na wszystkie mecze, jestem w Gnieźnie na wszystkich, także z żużlem jestem na bieżąco.
Znajdą się też kibice, którzy pamiętają, że od Pana kupowali bilet na stadion.
Tak, że już potem, już po zakończeniu kariery, kasjerem nawet byłem, tak, sprzedawałem bilety. Tak, zawsze bliski sercu.
Czyli żużel zawsze bliski sercu.
Jak wtedy co się spaliły te motocykle, chłopakom też tam kwestowałem na rynku, jak to było dla chłopaków. Także stale blisko jestem z tym żużlem.
Ogromnie dziękuję, cieszę się, że Pan dzisiaj z nami.
Dziękuję bardzo.
Panie Kazimierzu, cieszę się, że jest Pan dzisiaj z nami i kiedy oglądamy te zdjęcia, aż trudno uwierzyć, że to już 40 lat.
Tak, bardzo szybko to przeminęło, ten okres. Życie już prawie za nami jest. <laughs>
Myślę, że do tego to jeszcze daleka droga. Oglądając tutaj eksponaty przygotowane przez organizatora, między innymi pojawiła się tabela ze średnią biegopunktową. Pan również należał do czołówki tej drużyny w 1980 roku. To również dzięki Pana punktom udało się Startowi zdobyć jedyny jak dotąd brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski.
Tak, to jest dwa medale brązowe miałem w Unii Leszno i tutaj po raz trzeci brązowy medal. Jedyny Startu Gniezno.
Unia Leszno, wielki potentat, najbardziej utytułowany żużlowy klub w Polsce. Później pobyt w Starcie Gniezno. Czy da się porównać te dwa występy, zarówno w Unii, jak i w Starcie?
Znaczy się w Unii Leszno jeździłem 3 sezony tylko, także, że tego, a tu w Starcie Gniezno jeździłem 10 sezonów, czyli dużo więcej, nie? No.
Panowie, kiedy dzisiaj z wami rozmawiam, tak naprawdę ogromna większość z was, jeżeli nie wszyscy, ci członkowie brązowej drużyny z ówczesnego czasu, resztę życia związali z Gnieznem.
Akurat
Panowie po prostu tutaj wszyscy już zostaliście.
tak, prawie wszyscy oprócz Genia Błaszaka, bo Geniu poszedł jeszcze do Tarnowa, nie?
Do Tarnowa, ale de facto wrócił i mieszka w Gnieźnie.
No, tak, wszyscy są w Gnieźnie.
Nie ma w tej chwili z tych zdjęć tylko Wojtka Pankowskiego, nie wiem dlaczego, ale nie ma go. No. Także
Pana takie najtrwalsze wspomnienie z tego 80 roku? Któryś z konkretnych meczów, czy też któryś z konkretnych biegów być może?
wydaje mi się, że najważniejszy był pierwszy mecz z Toruniem, bo wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze na co nas stać, a co, jak sobie przypominam, to żeśmy dosyć wysoko wygrali pierwszy mecz u siebie z Toruniem, nie? W pierwszej lidze, bo przedtem nie było Ekstraligi, tylko pierwsza liga.
Mhm. Panie Kazimierzu, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Macie Państwo okazję zobaczyć wspomnienia, macie Państwo okazję zobaczyć fotografie, sportowe trofea. Te fotografie to praktycznie 100% autorstwa pana Zdzisława Stoltmana. Pan Zdzisław obok mnie. Panie Zdzisławie, 40 lat, a ten rok 80 był którymś z kolei, jeżeli chodzi o bycie fotografem klubowym w pana przypadku.
Powiem tak. Historia moja z żużlem wiązała się od słynnego meczu Polska Związek Radziecki na stadionie w Gnieźnie. Wtedy zaczynałem, po prostu byłem w wojsku, byłem fotografem w wojsku i mówię, a pójdę na ten żużel. No i tak się też zaczęło, że zacząłem ten żużel fotografować i praktycznie go fotografowałem do zeszłego roku. W tym roku, czyli 2020, nie byłem na jednym mecz, na żadnym meczu, bo raz, że pandemia, raz, że trochę chorowałem na te, jak to się mówi, choroby, ale mam tą świadomość i tą satysfakcję, że biorąc historię i te 40 parę lat fotografowania tego żużlu, że ja byłem zawsze związany z zawodnikami i zawodnicy byli związani ze mną.
Przez czasy pandemii.
Pamiętam, jak mieszkałem kiedyś na Skiereszewie, to autobusem się jeździło, autobus to był albo z Polaneksu, albo z Garbarni, albo z Polanii i zawodnicy zawsze mówili tak, jak Zdzichu nie pojedzie, to my też nie jedziemy.
Żeby nie te pana wyjazdy, nie byłoby tych zdjęć, nie byłoby tych pamiątek.
To jest, bo praktycznie
To wszystko pana fotografia.
wszystkie są moje fotografie i jeden, jedyny, który kiedyś próbował robić, to Wiesio Runkę, ale on tam był może na dwóch meczach. Później był Irek Cesak, który też tam chyba też był na dwóch meczach, ale satysfakcja jest taka, że też z zawodnikami tymi, że Start Gniezno załatwił, pamiętam w 1979 roku wyjazd na Mistrzostwa Świata w Chorzowie, gdzie było ponad 100 tysięcy ludzi i też jest olbrzymia dokumentacja, miałem akredytację załatwioną jako pierwszy przez pana Łebskiego i Zygmunta Kowalskiego i byłem po raz pierwszy miałem akredytację na Mistrzostwach Świata, które nazywa się Mistrzostwa Świata w Chorzowie.
To było w 79, a rok później Start zdobywa brązowy medal, rok później pan fotografuje naszych brązowych medalistów.
W 79. Tak. I powiem jeszcze jedną rzecz. Bardzo się cieszę z tego, że ta wystawa powstała, mimo że mamy sytuację taką, jaką mamy i właściwie to chciałem, Grzesiu, Tobie podziękować za wielki trud, a szczególnie Radkowi Majewskiemu, dzisiaj pełniący zresztą obowiązki dyrektora klubu Start Gniezno, i mam nadzieję, że doczekamy tych czasów, że będziemy mogli wchodzić w przyszłym roku na trybuny, na stadion, na bieżnię i robić zdjęcia tak, jak się kiedyś robiło. Szkoda, że nie możemy zobaczyć, ale dzięki Radkowi mam nadzieję, że wirtualnie zobaczymy to w internecie, więc chociaż chwała to.
Tak będzie z całą pewnością. Pan Zdzisław Stoltman, dziękuję uprzejmie.